MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco ze mną Greg. Witam cię bardzo serdecznie.
Siemano. Siema.
Już dzisiaj mówiłem, że jechał z nami twój trener i wiem o tobie wszystko. 30 lat treningu, gdyby nie kontuzja...
Czarny pas w jiu-jitsu.
Tak. Gdyby nie kontuzja w 2004, no to byśmy mieli tutaj przyszłego mistrza UFC, tak?
Zgadza się, mój trener nigdy nie kłamie, wiesz?
Mhm.
A mówił wam szczerze, mówił wam coś o mnie, czy...
Nie.
Nie. On sam...
My się byśmy nie dopytywali.
Szczerze to ci powiem, że on sam bardziej kazał mi, wiesz, skrywać wszystko. Na przykład robiliśmy te tarcze i on w pewnym momencie, ja wiesz, uderzyłem 2-3 razy i on w pewnym momencie powiedział, dobra, rzuć jakiś high kick. Wiesz, zrobiłem tam, kopnąłem i dobra, idziemy, nie? Mówi, wiesz, że zimny jesteś i tak dalej i nie pokazuj mu nic, nie? I mówię, o luz, nie? Dobra, to idziemy.
My twojemu trenerowi pokazywaliśmy historyczne momenty polskiego freak fightu. Ugryzienie pana Jacka Murańskiego, kopniak Ferrariego, tak, wszystko pokazywaliśmy z Hubertem, po prostu był w niebo wzięty, jak to widział.
Pokazaliście mu to? On do mnie mówił właśnie, że wiesz, on Normana właśnie kojarzy i jak zobaczył to, jak, że wiesz, Norman klapkiem i mówi, o co tu chodzi, nie?
Klapkiem. O Jezu, jak się śmiał z tego.
Mówi, gdzie ja jestem? Ale no jest pod wrażeniem, nie? Jest pod wrażeniem, nie oszukujmy się. Jak ktoś przyjeżdża z Niemiec, wiesz, w Niemczech te MMA nie jest tak rozwinięte jak w Polsce, to jak on to zobaczył tutaj, co tu się dzieje, to mówi, w UFC tak nie ma, nie? Wiesz.
Ale oni też jakiś niemiecki fame swój mają.
Stworzyli, ale to jest jakieś dziwne, nie?
Jakaś podróba w ogóle jest.
Ty, no bo to jest, no, normalnie nazywa się Fame.
Ale ona podobno jest strasznie podobne te logo w ogóle.
Jest bardzo podobne, ja to widziałem i on do mnie mówił sam, że ty, a to co ty w tym walczysz teraz, to teraz oni też robią w Niemczech, nie? Ja mówię nie, mówię niemożliwe, nie? I wiesz, patrzę, ty, mówię, o co tu chodzi? Zapomniałem całkiem o tym.
Wzorują się Niemcy na Polakach.
Tak. No, tak jak wiesz, my w niektórych rzeczach, tak oni teraz od nas ściągają. To co dobre, to co dobre.
Słuchaj. To twój pierwszy raz tutaj, już niedługo walka, jutro. Tak to sobie wyobrażałeś, jak to wszystko tutaj wygląda? Bo ty śledzisz to wszystko, co się dzieje w Freak Fightach, piszesz o tym na Twitterze, na pewno, wiesz, oglądasz wszystkie gale i teraz jesteś tutaj nagle od środka. Tak to sobie wyobrażałeś, czy coś cię zadziwiło w tym środowisku?
Ty, w sumie nic mnie nie zdziwiło, w tych programach mnie jedynie to, że wiesz, tych tyle kamer, nie? Na face to face, że tyle tych kamer, w tych lożach szyderców, bardzo dużo kamer, ludzi dookoła, wiesz. No to mnie zdziwiło, że to tak wygląda, że to nie jest jedna, dwie osoby, nie? Wiesz, jedna, dwie kamery, tylko to jest naprawdę tak mega rozwinięte. Na przykład to, że teraz za tą kamerą jest multum ludzi, no to też jest tak, trzeba się do tego przyzwyczaić, ale tak z każdym wywiadem jest trochę lepiej, nie? Już tak w sumie mnie to nie... W ogóle dziwi mnie na przykład to, że nie czuję w ogóle stresu, nie? Na przykład dzisiaj na tym, ten trening, nic, ważenie też nic, tak jakbym był wyłączony w ogóle, nie? Mam nadzieję, fajnie jakby jutro tak było na przykład, nie? Jakbym sobie wyszedł jak do sparingu, ale zobaczymy, nie? Powiem po walce, Co miałem w głowie. Nie będę ściemniał, jak dostanę w pizdę, nie martwcie się, nie będę ściemniał, że a, głowa nie zagrała, nie? Po prostu zobaczymy.
Ale myślałem, że trochę parteru pokażesz na tym media treningu, a sama stójeczka.
Nie mam tak, że wiesz, skrywać coś i tak dalej, ale nie rozgrzewaliśmy się w ogóle, nie? Nie rozgrzewaliśmy się w ogóle przed tym, więc kurczę, czasami zdarza się naciągnąć coś w plecach, nie? I tak dalej. Wolałem nie ryzykować. Dzień przed walką to wiesz, trochę lipa by mogła być, bo to nawet takie głupie zejście na niby w nogi, czy jakieś, wiesz, obalenie w inny sposób, kurczę, tu podniósłbym go i mogłoby mi się coś stać, nie? To tak wolałem nie ryzykować z tym. Następnym razem na przykład wiem, że będę musiał się rozgrzać, nie? A tutaj bardzo późno przyjechaliśmy, dlatego, no ale przed następną walką mam, wiesz, nauczkę, nie?
Żałujesz, że naprzeciwko ciebie na face to face stał Maślana, a nie Adrian Polak?
Powiem ci, dzisiaj mieliśmy lekką spinkę z Adrianem na odprawie. Na odprawie troszeczkę sobie kilka gorzkich słów, troszkę sobie naobliżyliśmy, no. Troszkę sobie wiesz, od słowa do słowa, nie?
Kto zaczął?
To było... Najpierw sobie tam coś ze śmiechem rzuciliśmy, ale później jak już przeszliśmy tak do takiej merytorycznej w miarę rozmowy, jeśli o rozmowę z tym, wiesz, durnie można nazwać merytoryczną, ale porozmawialiśmy sobie, jakby wyglądała nasza walka, no to on powiedział do mnie, że ja bym ciebie rozjechał nawet w parterze, że widział jakiś filmik, na którym gość mnie obala i że ja nie mam nawet żadnych przyruchów, wiesz, zapaśniczych. No i wiesz, poczułem się sprowokowany <laughs> i od słowa do słowa, wiesz, skończyło się na ty pizdo, ty pizdo. Tam ktoś tam nas musiał uspokoić, nie? I tyle. Całe szczęście, że już sędzia Jarosz był, wiesz, jak coś to by przerwał, wypunktował, nie?
A, no tak, oczywiście.
No, no.
Ale nie ma dowodu, bo nie ma nagrania żadnego.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. No i właśnie, nie ma dowodów, nie? Więc nic się nie będzie działo z tym.
No ale tutaj wiesz, to znaczy, że tam jakiś jest konflikt między wami, widać, że wy się nie lubicie. Fajnie by jakby do tego starcia w końcu doszło.
Nie lubię go? No, nie lubię go, nie będę mówił, bo ja nie lubię takich ludzi jak on, ale jakby doszło do czegoś, oczywiście. Ja liczyłem, że wiesz, ten face to face, a po tym face to face już na pewno by było troszkę więcej, nie? Troszkę więcej mnie, troszkę więcej jego do mnie, bo już by mnie poznał, już by mnie chciał, wiesz, pojechać. A tak nie mieliśmy za bardzo na tym face to face ognia, nie? Ale może kiedyś, nie wiem, zobaczymy, może się gdzieś tam nasze drogi przetną. A jak nie, to wiesz, chuj mu w dupsko, niech sobie walczy dalej, nie? Niech dalej dostaje gości z ujemnym rekordem. Chociaż ja miałem 0-0, jak miałem z nim walczyć. To też jest popierdolone dla mnie troszeczkę, że dostaję Patrykosa 1-1, mnie 0-0, Natana 1-2. Plus, nie? Niech sobie buduje dalej rekord, a w przyszłym roku będzie miał bilans, kurwa, 15-3, czy tam ile on tam ma? Polski Khabib rośnie.
Ale słuchaj, do czego to doszło, że freak fighterzy się kłócą o to, kto kogo rozwali w parterze. Już takie umiejętności macie, że...
On mi proponował, żebyśmy poszli po tej odprawie zrobić sobie luźny grappling. Luźny grappling, że na luzie bez kontuzji, nie? No tam wiesz, Marcin Wrzosek był obok i tak dalej, wiesz, nie, to coś wszyscy ten. Ja mogę z nim jak chcę, mogę i po gali z nim zrobić luźny grappling. Tylko wiadomo, jak to wygląda luźny grappling, nie?
że nikt nie lubi przegrywać, nie? Wiesz, przecież nie jest tak, że on ci ciągnie, a ty sobie myślisz, ej, dobra, miał być luźny, to odpuszczę, nie?
No tak, no oczywiście, że tak.
No, więc zobaczymy, nie? Niech jutro powalczy z tym, z Natanem i tyle.
Ale na razie walka z Maślanką. Ja ci życzę powodzenia jutro.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.